Z czym kojarzą Ci się RPG?
Ze swobodą wyboru.
Z mile spędzonym czasem.
Z dobrą zabawą.
Z nawiązywaniem przyjaźni.
Wielką przygodą.
Z dobrą zabawą.
Jakie były Twoje pierwsze wrażenia, kiedy zagrałeś pierwszy raz?
O, to było bardzo dawno temu.
Pff, nie do opisania.
Wow, ale to fajne i interaktywne.
Chęć więcej.
Nie mogłem spać przez całą noc. Emocje mnie tak dusiły.
Tak jakbym wszedł do środka do filmu albo do książki.
Coś, co trzeba samemu przeżyć.
Dlaczego warto przyjść właśnie na naszą imprezę?
Bo Falenica jest bardzo fajna.
Bo jesteśmy wyjątkowi.
Bo jest tutaj dużo entuzjazmu.
Są tutaj bardzo fajni ludzie.
Bo będzie dużo fajnych sesji i będzie można popróbować nowych systemów.
Ponieważ to tylko u nas możesz poznać, czym są RPG w 100%.
Będą premiery, będą rzeczy, których nie usłyszycie nigdzie indziej.
I Wawerski Dzień z Grami RPG będzie najlepszy.
Jednym zdaniem, RPG to
To jest swoboda wyboru.
Fantastyczna przygoda.
Super zabawa na całe życie.
Moje życie.
Moje hobby.